Hej, a więc porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, dlaczego zwykły trener podrywu Ci nie pomoże. Ale zanim sobie przejdziemy do tematu, chciałbym Ci pokazać y, ostatnią wiadomość, jaką dostałem od jednego z moich właśnie byłych klientów. Pozwolę sobie ją przeczytać. E, trochę na to liczę, ale przez ten rok e, czasu nie będę próżnował, trzeba poważnie wziąć się za siebie, tak jak ten film z ruchomymi schodami, e, powolnym chodem w przód. Serio, dzięki, bo odmieniłeś moje mnie kompletnie, nie ma porównania do tego, kim byłem rok temu. Więc super, super, zawsze się cieszę z takiej wiadomości. Tutaj taka dawka motywacji dla Ciebie, że się rzeczywiście da, jeśli człowiek tylko rzeczywiście chce i rzeczywiście podejmie działanie. Dobra, a teraz przechodzimy sobie do tematu, dlaczego zwykły trener podrywu Ci nie pomoże. Zacznijmy od tego, że może jesteś teraz na takim etapie, że chcesz poradzić sobie z tym wszystkim sam. No i na przykład oglądasz materiały na YouTubie, jak podrywać dziewczynę, jak doprowadzić do relacji i tak dalej, i tak dalej, nie? No i mm, co? Działasz, nie? Działasz. Niby idziesz troszkę do przodu, ale właściwie e, to wciąż nie jest to, czego byś chciał. Niby czasem się spotkasz z jakąś dziewczyną, niby może czasem doprowadzisz do sytuacji łóżkowej, ale w sumie to ciągle nie jest to, czego byś chciał, bo na przykład nie możesz wejść w związek z daną kobietą. Ym, lub na przykład w ogóle nie byłeś na żadnej randce od y, trzech miesięcy, albo nigdy nie byłeś na żadnej randce. Takie sytuacje też się dzieją. Jeśli jesteś w takiej sytuacji, no to oglądając dalej YouTube'a, nie poradzisz sobie, bo gdybyś sobie z tym poradził, to yy, miał sobie z tym poradzić, to już byś dawno sobie z tym poradził. No to ewentualnie, jak sobie zdajesz z tego sprawę, że sobie z tym sam nie poradzisz, mówi, myślisz sobie, dobra, kupię jakiś kurs. I kursy są spoko, jak najbardziej, kursy działają fajnie, tylko że jeżeli masz taką sytuację, że kupiłeś jeden kurs i ten jeden kurs Ci nie pomógł, to znaczy, że kursy Ci nie pomogą, ponieważ Ty potrzebujesz zupełnie czego innego. Potrzebujesz jakby bardziej indywidualnego zestawu narzędzi dopasowanego do Twoich potrzeb. I kurs jest fajny, żeby sobie jakby utrwalić wiedzę, żeby się dowiedzieć czegoś nowego. Jasne, jak najbardziej polecam kursy, sam uwielbiam jak przerabiać różne kursy. Ale prawda jest taka, że gdyby ten jeden kurs miał Ci pomóc, znaczy żeby jakieś kursy miały Ci pomagać, to już by dawno Ci pomogły i już byś nie musiał kupować żadnych kursów. Więc jeśli nadal chcesz, zastanawiasz się nad kupnem jakiegoś kursu, to znaczy, że kurs nie jest ta droga, którą powinieneś iść. Ewentualnie możesz potem na przykład zdecydować się na szkolenie, czyli idziesz do jakiegoś trenera i idziesz na dwu-, trzydniowe szkolenie z podrywu kobiet na mieście. To jest spoko, jak najbardziej działa, spoko, polecam, tylko że problem jest w tego typu szkoleniach taki, że pójdziesz na takie szkolenie i przez, wiesz, dwa dni, trzy dni nauczysz się bardzo dużo, masz, wiesz, zajebiste efekty, bo ktoś cię nad tobą indywidualnie czuwa, mówi ci, co masz robić, co masz mówić, jak masz robić, dlaczego tego masz nie robić i tak dalej. Tylko że potem, kiedy wracasz już do siebie do domu, wracasz do swoich normalnych obowiązków, już nie jesteś w tym takim flow, w którym byłeś podczas tego szkolenia, to potem jakby zaczynasz wracać do swojego normalnego funkcjonowania i wiadomo, wracasz z tego szkolenia, przez pierwszy, powiedzmy, kilka dni efekty są nadal fajne, ale one z czasem słabną, bo nie masz kogoś, kto nad tobą czuwa cały czas. I tak naprawdę yy, pojechałeś na to szkolenie, było fajnie, czegoś się dowiedziałeś, wiadomo, te umiejętności, ta wiedza z tobą zostaje do końca życia, ale po czasie to i tak wraca do normy i na przykład potem znowu jedziesz na takie szkolenie, żeby znowu sobie to przypomnieć, tak? Żeby jak taki troszkę, powiedzmy, narkoman, który potrzebuje takiego właśnie szkolenia, żeby zacząć normalnie funkcjonować. A to wiadomo, kosztuje wcale nie mało.
Ewentualnie możesz skorzystać z konsultacji w międzyczasie, czyli na przykład korzystasz z konsultacji, bo potrzebujesz spersonalizowanej pomocy, bo w kursach też jest taka sytuacja, że nie masz spersonalizowanej pomocy, tylko wszystkiego musisz się sam domyślać. Więc ewentualnie jeśli nie idziesz na szkolenie, no to może idziesz na konsultację, na, na taką jeden na jeden. No i taka konsultacja też jest spoko, bo ktoś Ci da feedback a propos Twojej sytuacji jeden na jeden. Tylko że prawda jest taka, że wiesz doskonale, że takie sytuacje w Twoim życiu, w Twoich relacjach z kobietami zmienia, zmieniają się momentalnie, diametralnie, szczególnie relacje z kobietami. I tak naprawdę co z tego, że ktoś Ci da jakąś radę, co z tego, że ktoś Ci powie, co masz robić przez najbliższy czas, jak potem możesz za na przykład następny tydzień czy dwa tygodnie potrzebować zupełnie innego zestawu narzędzi, innego zestawu rad, innego w ogóle działania. I potem znowu musisz iść na taką konsultację, wydać na nią pieniądze. I właściwie wszystkich tych, w tych czterech przypadkach, które tutaj widzisz, polega to na tym, że właściwie wydajesz na to pieniądze, a tak naprawdę czas leci i niby idziesz trochę do przodu, ale właściwie stoisz w miejscu. Bo gdyby ta któraś z tych rzeczy miała Ci rzeczywiście pomóc, to wydałbyś na to pieniądze raz, czas by upłynął, a Ty już byś był w miejscu, w którym, w którym byś chciał być. A jeśli Ty cały czas wydajesz na te rzeczy pieniądze, to znaczy, że po prostu to nie jest Twoja droga. To nie jest Twoja droga, bo yy, wiesz, gdybyś sobie z tym poradził, miał poradzić, to już byś sobie dawno z tym poradził. A jeśli cały czas musisz wydawać pieniądze na tego typu rzeczy, to nie dość, że tracisz czas, to tracisz jeszcze pieniądze. I to jest droga, którą możesz iść jak najbardziej śmiało, polecam, sam taką drogą szedłem przez jaki, jakiś czas, ale drogą, którą postanowiłem pójść po jakimś czasie, to było to. Czyli postanowiłem, jeśli widziałeś mój inny filmik a propos mojej historii, jak u mnie się to wszystko zaczęło, jeśli chodzi o, o to, że się stałem trenerem relacji damsko-męskich, najlepszym w Polsce, no to to właśnie było oparte o ten system, czyli było o wsparcie, o wiedzę i o szkolenia. Wsparcie jeden na jeden. Ja uważam, że jeśli ktoś chce stać się lepszy w relacjach z kobietami, to potrzebuje bezwarunkowego wsparcia. Bezwarunkowe wsparcie, mam na myśli konsultacje jeden na jeden na życzenie klienta przynajmniej raz w tygodniu. Szkolenia indywidualne jeden na jeden dla właśnie klienta. Indywidualny plan działania, nie plan, wiesz, wymyślony na, podczas jednogodzinnej konsultacji, nie, tylko indywidualny plan działania dopasowany do potrzeb danej osoby, który będzie działał powiedzmy przez najbliższe dwa tygodnie, ale potem ten plan trzeba optymalizować, więc optymalizacja tego planu i, i ciągłe jakby wspieranie na każdym procesie, na każdym etapie tej osoby w, w tych działaniach, czyli bezwarunkowe wsparcie, bezwarunkowa pomoc. Jeśli dana osoba ma, ma szybkie pytanie, wysyła pytanie, od razu dostaje odpowiedź na zadane pytanie. Czyli to jest właśnie bezwarunkowe wsparcie, dzięki któremu rzeczywiście jesteś w stanie iść do przodu, bo dostajesz właśnie te bezwarunkowe wsparcie i jesteś jakby na każdą możliwość przygotowany właśnie dzięki temu bezwarunkowemu wsparciu. Dodatkowy filar to jest wiedza, czyli Ty potrzebujesz jakby dużej wiedzy a propos relacji damsko-męskich, jak funkcjonuje psychika kobiet, jak na przykład, nie wiem, stworzyć atrakcyjny profil randkowy, jak pisać z dziewczynami w internecie, jak poznawać kobiety na żywo, jak prowadzić z nimi udane randki, jak doprowadzać z nimi do związku, jak doprowadzać z nimi do sytuacji łóżkowych, jak stworzyć szczęśliwy, fajny związek, tak? Jaki mieć mindset w ogóle, jak myśleć, jak, żeby być atrakcyjnym mężczyzną. Ty potrzebujesz tego typu wiedzy, całej skondensowanej wiedzy w jednym miejscu, również jeśli jest potrzeba, to jakby potrzebujesz indywidualnych materiałów szkoleniowych typowo pod Ciebie, typowo pod Twoją sytuację, bo masz na przykład problem, że nie wiesz, jak wprowadzić seksualność na spotkaniu, boisz się tego, nie masz odwagi, nie? Albo na przykład, wiesz, masz kompleksy, myślisz o sobie w zły sposób, boisz się konkurencyjnych mężczyzn, to w takiej sytuacji trzeba po prostu stworzyć dla Ciebie szkolenie indywidualne, tak? Indywidualny taki mini kurs i wtedy masz szansę na naprawdę świetne efekty. Kolejną rzeczą to są szkolenia, szkolenia grupowe, na których po prostu jakby też dzielisz się swoim doświadczeniem oraz słyszysz doświadczenia innych mężczyzn, dzięki czemu Twoje efekty są jeszcze lepsze, bo nie dość, że korzystasz ze swojego doświadczenia, na przykład z doświadczenia mojego, to jeszcze korzystasz z doświadczenia i wiedzy innych osób, dzięki czemu Twoje efekty naprawdę wystrzeliwują w górę. Dodatkowo są prowadzone właśnie szkolenia grupowe z, na różnej, o różnej tematyce, na przykład optymalizacja profilu randkowego albo jak doprowadzić z kobietą właśnie do sytuacji intymnej, jak sprawić, żeby kobieta, żebyś był numer jeden dla kobiety, nie? Takie szkolenia też Ci są potrzebne, żeby jakby tą wiedzę, tą wiedzę jak najlepiej sobie utrwalić, żeby po prostu wiedzieć jak najwięcej i jak najlepiej. I tak to po prostu działa. I na to też potrzebujesz jakby czasu, nie? To nie jest tak, że to może trwać miesiąc czasu, bo miesiąc czasu, czy tym bardziej trzy dni w przypadku szkolenia takiego na żywo z podrywu kobiet, to jest zdecydowanie za mało, bo ty potem jakby nie utrwalisz sobie tego w odpowiedni sposób. Takie szkolenia tak naprawdę, właśnie takie szkolenia, takie szkolenia, żeby one miały sens, to one musiałyby trwać dwa tygodnie, przynajmniej dwa tygodnie. Taki, żeby miały taki naprawdę sens, żeby ta wiedza z tobą została już na bardzo, bardzo długo, nie? Ale dwa dni to jest zdecydowanie za mało. E, dlatego takie wsparcie powinno trwać przynajmniej kilka miesięcy, żeby utrwalić w Tobie tą wiedzę. I dzięki temu Ty tak naprawdę zyskujesz czas. E, oczywiście takie coś też kosztuje. Najczęściej jakby, no na pewno kosztuje więcej niż kurs, na pewno więcej kosztuje niż jakby poradzenie sobie samemu czy konsultacja. Podobnie co na przykład szkolenie, właśnie takie, bo te szkolenia są holendarnie drogie i I na początku oczywiście jakieś tam pieniądze wydasz, ale pomyśl sobie, ile czasu dzięki temu zaoszczędzisz i jakich umiejętności nabierzesz, które zostaną z Tobą do końca, do końca życia po prostu, tak? Dzięki temu bezwarunkowemu, e, kilkumiesięcznemu wsparciu. Zaoszczędzisz mnóstwo czasu, poradzisz sobie z tym na pewno, e, bo dostajesz po prostu tutaj pełne wsparcie. I tak to po prostu działa. O tym musisz pamiętać i dlatego właśnie, dlatego właśnie zwykły trener, czyli to, co tutaj widzisz, podrywu Ci nie pomoże. A gdybyś miał poradzić sobie sam, to już byś dawno sobie z tym poradził, a tak naprawdę w ten sposób tylko tracisz czas i docelowo również pieniądze. To, czego potrzebujesz, to jest właśnie to. To są właśnie te trzy filary. Dzięki temu zaoszczędzisz mnóstwo czasu i mm, korzyści będziesz miał bardzo, bardzo szybkie. Dobrze, w tej lekcji to było na tyle. Jeśli chcesz właśnie sobie tą prezentację pobrać, żebyś mieć zawsze do niej dostęp, żebyś mógł sobie zawsze ją na szybko obejrzeć, którą Ci tutaj przedstawiłem, napisz do mnie na Instagramie wiadomość o treści akcja. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie pod tym wideo. A jeśli mm, zastanawiasz się, czy ja jestem w stanie Tobie pomóc w Twoich relacjach z kobietami i w ogóle chcesz się dowiedzieć, jak ja pomagam mężczyznom znaleźć odpowiednią i wspierającą kobietę, bez marnowania oczywiście czasu na niewłaściwe, które na przykład zainteresowane są tylko pieniędzmi, no to możemy umówić się na zupełnie darmową konsultację, na której sprawdzimy, czy w ogóle ja jestem Tobie w stanie pomóc, czy ja jestem odpowiednią osobą, żeby Tobie pomagać i czy jakby nadajemy na tych samych falach. No bo jeśli nie, no to, no to nie podejmiemy współpracy, jeśli tak, no to będziemy rozmawiać dalej i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Link do zapisu na darmową konsultację również znajdziesz w opisie pod tym wideo. Dobrze. To było na tyle. Jeśli Ci się podobało, daj kciuka do góry, zasubskrybuj kanał i zapraszam do sprawdzenia innych moich treści. Hej!